Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bereshit bara. To słowo bara oznacza stworzyć, ale jego podmiotem może być tylko Bóg, ponieważ to słowo zawiera w sobie ideę nicości. To znaczy, że nie było nic i nagle jest coś. Z niczego Bóg stworzył. Bóg stworzył coś z niczego. I to bar od tego bara, od tego czasownika stworzyć, można utworzyć również przysłówek bar, który znaczy poza. Czyli w tym stworzyć jest też taka idea, że jakby odsunąć coś poza, położyć czy oddalić poza. I można by było tak przetłumaczyć ten fragment, że na początku Bóg oddalił niebo i ziemię. Stworzyć w tym wypadku to znaczy w pewnym sensie oddalić, oddzielić, rozdzielić. Nie chodzi o takie rozdzielenie, w którym nie ma już właśnie tej relacji, w którym ona jest zerwana. Nie chodzi o taki rozdział, tylko chodzi bardziej takim najlepszym obrazem chyba stworzenia, to jest zrodzenie. Kiedy dziecko jest oddalone od matki, poza matkę. I tutaj katechizm już o tym nie mówi, ale ja bym chciał troszeczkę rozwinąć tę myśl. Dlaczego? Dlatego, że wydaje mi się bardzo istotną myślą tutaj zawartą jest myśl o tym, że stworzenie jest formą separacji, znaczy tego oddzielenia, tego rozdzielenia. To jest bardzo ważne dla nas, żebyśmy zobaczyli, jeżeli chcemy zrozumieć, co to znaczy, że ten opis stworzenia może również stanowić taki obraz naszego życia duchowego. W jaki sposób Pan Bóg działa w nas poprzez, w jaki sposób dokonuje nadal dzieła stworzenia. Zobaczmy, że jeżeli czytamy ten pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, to jest tam coś charakterystycznego. To jest hymn liturgiczny, który pokazuje dzieło stworzenia w ciągu sześciu dni. I za każdym razem jest pewna struktura, która się powtarza. Mianowicie, najpierw jest słowo, Bóg wypowiada słowo. To słowo jest światłem, czyli to słowo rozświetla tę sytuację taką tohu wohu. Tohu wohu to znaczy, tohu to jest taka pustynia, w której nie ma żadnych punktów odniesień. To znaczy, że nie ma gwiazd, po których moglibyśmy się zorientować, gdzie jest wschód, gdzie jest północ. Nie ma żadnych takich punktów, co do których byśmy mogli powiedzieć, o tutaj Pałac Kultury, to tędy muszę pójść. Nie ma żadnych punktów odniesień, żadnych elementów. Nie wiemy, co ze sobą zrobić, nie wiemy, gdzie iść, nie wiemy, no nic nie wiemy. Natomiast a wohu to jest z kolei takie zdziwienie. No skoro <laughs> nic nie wiem, nie wiem kim jestem, no to jest to zdziwienie.
Związane z bardziej z zakłopotaniem, z takim, z takim przerażeniem, coś takiego. Czyli świat był w takiej sytuacji i to słowo wypowiedziane przez Boga nagle stało się światłem, które pokazało kierunek, które wytyczyło drogę, które wyrwało mnie z tego takiego, z tej takiej bezradności, gdzie nie było żadnej formy, gdzie nie było żadnego określenia, kim jestem, gdzie ja idę właściwie, co, co, kim ma być. Więc to słowo wytycza, organizuje. I później, gdy Bóg wypowiada słowo, autor pisze, stało się. Coś nowego się dzieje. I później jest, i wtedy Bóg oddzielił, i jest ten element oddzielenia, oddzielił światło od ciemności, oddzielił wody pod sklepieniem od wód nad sklepieniem, oddzielił morze od lądu. A później tam już oddziela te wszystkie ptaszki i oddziela w końcu człowieka. I później w momencie, kiedy Pan Bóg oddziela, to nazywa. Oddzielił i nazwał dniem dniem, a noc nocą. Nazywa. To znaczy jest ten moment separacji, a w momencie, kiedy coś jest oddzielone, wtedy Bóg, nazywając, nadaje temu tożsamość. Kim jest. I w momencie, kiedy ta tożsamość już jest określona, wtedy Bóg widział, że wszystko, co stworzył, było dobre. A w momencie, kiedy stworzył człowieka, i było bardzo dobre. To jest ta ocena Pana Boga, przez którą dokonuje się również zawarcie przymierza z tym dziełem stworzenia. Jest to ta relacja. Widział Bóg, że było dobre. To jest ta relacja, która zostaje zawiązana. I to jest jakiś obraz tego, co Pan Bóg robi w naszym wnętrzu. W jaki sposób Pan Bóg nas stwarza. Daje nam słowo. Daje nam słowo każdego dnia, każdego ranka. Daje nam słowo. Rano budzimy się, nie wiemy, gdzie jesteśmy, tohu a wohu, wszędzie, bez żadnych punktów orientacyjnych, nie wiadomo. Daje nam słowo. W tę pustkę jest słowo rzucone. To słowo, które ma stworzyć nową sytuację w moim życiu, za każdym razem. Stało się coś nowego, jest wytyczone. Coś nowego Pan Bóg wkłada. I wtedy następuje rozdzielenie. Rozdzielenie. To rozdzielenie jest bardzo bolesne. Bo jeżeli wiemy, że jeżeli mamy się oddzielić od drugiego człowieka, czy jeżeli z kimś związaliśmy nasze życie, jeżeli w kimś pokładamy naszą nadzieję, jakąś taką czujemy bezpieczeństwo, ufność, to trudno nam jest się oddzielić, bo wtedy człowiek no, cierpi, wydaje mu się, że wszystko się wali. Ale trzeba, Pan Bóg dokonuje oddzielenia. Dlaczego? Dlatego, żeby nawiązać prawdziwą relację. Bo jeżeli nie będzie tego oddzielenia, nie będzie relacji.
Dlaczego? Dlatego, że będzie całkowite zlanie. Takie przylgnięcie. I wtedy nie będzie relacji, ta relacja się nie stworzy, nie powstanie, ponieważ cały czas będę przyrośnięty, przyklejony. A ta relacja musi być zbudowana na różnicy, na odmienności. I zobaczmy, żeby zaakceptować, bo naprawdę trudno jest zaakceptować tę ekonomię Bożą, tę ekonomię separacji. To widać na przykład, trudno jest dziecku zaakceptować w momencie, kiedy się rodzi. Kiedy jest odjęte od matki, krzyczy, wiadomo, jak jakby mu się coś strasznego działo, jakby go chcieli, no tam było miło, sympatycznie, cieplutko, trochę mokro, ale do wytrzymania, nie, a tutaj nagle wyprowadzają go i jest nie do zniesienia, nie do zniesienia sytuacja, jest okropna. Ale jeżeli tego nie będzie, to dziecko umrze. Po prostu umrze. Czyli jeżeli nie będzie tego oddzielenia. Ale ból, krzyk, jak jakby go rozrywano. Dalej, w momencie, kiedy człowiek dorasta, kiedy młody człowiek dorasta, to znowu tak, do pewnego momentu wszystko idzie ładnie, pięknie, no bo rodzice młodemu temu człowiekowi mówią, masz tutaj, o, twoje imieniny są, to masz cukiereczka, tutaj masz samochodzik, tutaj laleczka. Wszystko jest cudownie, jak oni mnie kochają, no jak miło jest. No i któreś tam urodziny się skończyły i rodzice mówią, a teraz idź wynieś śmieci. No to zaraz. Ja? To już mnie nie kochacie? To jest moment, kiedy człowiek nagle zdaje sobie sprawę, no to w takim razie już go nikt nie kocha. Każą mu wynieść śmieci, posprzątać, zrobić zakupy, tutaj jeszcze to, jeszcze tamto. Kochają, tylko że inaczej. Ale to jest ten moment separacji, ten moment oddzielenia, kiedy znowu człowiek nie chce, nie chce, no bo mu tak dobrze było, no i nie chce. Nie chce się oddzielić, nie chce stanąć naprzeciwko. Trudno jest stanąć naprzeciwko. Słowa Chrystusa, który mówi, chyba można w tym, w tym, w tym kontekście lepiej zrozumieć, jeżeli Chrystus mówi te słowa, jeśli nie masz nienawiści ojca swego i matki, no nie możesz, nie jesteś godzien, nie jesteś, nie możesz iść za mną, nie możesz budować Królestwa Bożego. Więc to, to są chyba też w, ty, w tym kontekście, to znaczy oddzielić się. Jeżeli ciągle buduję mój świat na, tylko i wyłącznie na tym, co, co było wartością dla moich rodziców, co było w, w moim domu, wszystkie konflikty małżeńskie, proszę zobaczyć. Moja mama to lepiej gotowała, a w mojej rodzinie to nigdy takiego nie było, prawda? To znaczy, że nigdy nie nastąpiło oddzielenie. Ci ludzie żyją pod jednym dachem, wzięli ślub, ale nigdy nie oddzielili się od swoich rodzin. A Pismo Święte mówi wyraźnie, a opuści, nie opuści człowiek ojca swego i matkę. Czyli to bez tego nie ma, nie ma tych nowych relacji, nie może, nie, one nie nastąpią.
Ja też przeżyłem taką sytuację bardzo mocno, bo w momencie, kiedy ze Skierniewic mnie przeniesiono do Grodziska, to akurat wieczorem dostałem, wieczorem dostałem dekret, następnego dnia musiałem być już na nowej parafii, na szczęście. No, tylko miałem jedną noc na to, żeby płakać, <laughs> więc, więc, ale to było straszne. Ja myślałem w tym momencie, że, że tak, że ja już czułem się oszukany, zdradzony. Uważałem, że oczywiście to wszystko to, to jest jakieś diabelskie ten działanie. Uważałem, że nie będę w stanie już w nic się zaangażować i nikogo kochać. Okazało się, że nie diabelskie, tylko Pana Boga. Okazało się, że byłem w stanie się zaangażować, byłem w stanie chyba jakoś tam kochać, a może nawet zacząłem się uczyć. Okazało się, że to było dobre i dla mnie, i dla tych ludzi, których zostawiłem. I że oni bardziej, szybciej dojrzeli beze mnie niż ze mną. Ale to jest właśnie nasze myślenie, że my nie jesteśmy w stanie zaakceptować tego działania, które Pan Bóg realizuje, właśnie zaakceptować tego działania stwarzania, które polega na separacji. Stworzenie polega na separacji. Po to, aby dojść do dojrzałości. Ale nie jest to tylko separacja dla separacji, bo my nie możemy teraz popaść w taką drugą skrajność i powiedzieć, no to teraz ja chcę być dojrzały, to ja się w takim razie od wszystkich separuję. Bo, bo to świadczy o niedojrzałości, prawda? To jest taki bunt młodzieńczy, typowy bunt młodzieńczy, który polega na tym, że pragnieniu autonomii. Ja teraz będę autonomiczny, niezależny, prawda? Po to, żeby podkreślić mój indywidualizm, to ja się od wszystkich odseparuję, wy sobie rób ta, co chce, ta, a ja będę robił, co ja sam chcę. I tylko że różnica jest taka, że o ile separacja to Pan Bóg działa i Pan Bóg dokonuje, odrywa pewne rzeczy, oczyszcza pewne rzeczy i to jest bolesne, bo to działanie jest z zewnątrz przychodzi. O tyle takie manifestowanie swojej autonomii, czyli chęć zaspokojenia tego, tego pragnienia, które jest w każdym z nas i które jest zupełnie no, właściwe, no, w jakimś sensie, jest, jest moim działaniem. Jest moim działaniem na zasadzie ja nikomu nic nie chcę być dłużny. Nikomu. No ale to jest jakoś tak, nie, nie, nie o to chyba chodzi w tym, w tym dziele stworzenia, bo przez to nie następuje mój wzrost, nie, nie ma dojrzałości i nie ma ponownego, ponownej relacji, prawda? Ponownego przymierza. Wręcz przeciwnie, ja uciekam od przymierza. Ja uciekam. Czyli nie ma tej konstrukcji separacja, przymierze. Separacja, przymierze.
W końcu nie należy mylić separacji z, również z, ponieważ separacja jest działaniem Pana Boga, jest strategią, jest tą ekonomią dzieła stworzenia. Natomiast jest inna ekonomia, kogo innego zupełnie, która polega na podziale i na odizolowaniu. I to jest ekonomia tego, którego zadaniem jest dzielić, czyli diabolos, przeciwstawiać sobie. Separacja nie ma na celu przeciwstawienia sobie, tylko ma na celu doprowadzenia do nowej relacji, do nowego przymierza. Natomiast działanie polegające na podziale, na przeciwstawieniu, pomieszaniu, odizolowaniu jest działaniem diabolos. To jest taka krzywa, diabolos. Diapol. Nie? Taka krzywa, gdzie końce są przeciwstawione. Antena telewizyjna. Natomiast znakiem separacji jest krzyż. To jest ten znak separacji w momencie, kiedy Chrystus mówi: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? I w ręce Twoje powierzam ducha mojego. To separacja, przymierze. Zawarcie nowego przymierza. Więc chciałbym zachęcić do takiego zobaczenia, do takiego jakiejś, no właśnie, sprawdzenia, na ile to dzieło, to, to działanie Pana Boga jest rzeczywiście obecne w nas samych. My często mamy różne takie mechanizmy, różne mechanizmy obronne. Może warto by było te mechanizmy obronne poznać, bo one się włączają zawsze wtedy, kiedy ma nastąpić ta separacja, a ja wtedy ja muszę. Prawda? Więc to są wszystkie te, te, te elementy takie, które jakoś no, nie pozwalają nam na to działanie Pana Boga w nas. My się bronimy, w sumie często nam się wydaje, że się bronimy przed czymś złym, ale w gruncie rzeczy bronimy się tylko przed działaniem Pana Boga, które jest trochę związane z pewnym cierpieniem. I tutaj nie możemy dokonywać takiego utożsamienia, że działanie Pana Boga, że... Znaczy no, musimy być świadomi tego, że w momencie, kiedy Pan Bóg się zbliża do nas, to to również czasami przybiera postać cierpienia. Ale to jest działanie Pana Boga, a nie szatana, a nie zła. Bo my możemy czasami myśleć, że w momencie, kiedy mnie boli, w momencie, kiedy cierpię, to znaczy, że to już coś złego się dzieje. To może być właśnie to działanie Pana Boga, który próbuje dokonać nowego dzieła stworzenia, tak żeby z tych wód naszego życia, ta woda naszego życia to jest Królestwo Śmierci, wyłoniła się powierzchnia sucha, żeby oddzielić, oddzielić to, co jest tą, tą wodą, od tej powierzchni suchej, bo ta powierzchnia sucha jest miejscem, gdzie dokonuje się, jest miejscem przygotowanym do liturgii. Na powierzchni suchej można oddawać cześć Bogu. A więc Bóg oddziela tę powierzchnię suchą po to, aby stała się ona miejscem liturgii, miejscem tego nowego spotkania z Nim.
Czyli ze śmierci wyłania się życie. I dlatego musimy być świadomi, że to działanie Boga dokonuje się, no właśnie, poprzez to dzieło separacji, poprzez określania, poprzez akceptację odmienności, odnalezienie własnej tożsamości i w końcu podjęcie odpowiedzialności za siebie i za innych. Prośmy, aby ta, która w sposób najlepszy, najwspanialszy, która jest wzorem wiary we wszechmoc, była naszą patronką w tej pracy, by rzeczywiście nam towarzyszyła. Ona, dla której nie było nic niemożliwego.